Cześć, witam, dzień dobry. Tym razem przyjechało do nas Honda Pan Europa z rynku holenderskiego. Wersja z 2001 roku, ze stycznia, więc może być rejestracja styczeń 2001, więc może być rejestracja na 2000 rok przypadać, ponieważ w Polsce są troszeczkę inne przepisy niż w Holandii, jeśli chodzi o rok produkcji, a rok rejestracji. I motocykl ma, słuchajcie, udokumentowane 67 tysięcy kilometrów przebiegu. Wersja na trakcji i na ABS-ie z rewelacyjnym przebiegiem. No, rewelacyjnym, no bo przebieg na motor turystyczny, który ma 24 czy 25 lat i 67 tysięcy, no to rewelacja. Motocykle wytrzymują bez żadnego problemu, taki silniczek to tutaj 300 pewno pyknie, więc można powiedzieć, że lekko dotarty silnik. Oczywiście dwa kufry boczne oryginalne, centralny Kappy lub Givi, o ile pamiętam, dołożone oparcie, Kappa, dołożone oparcie, kufer centralny mieści bez żadnego problemu dwa kaski. Wersja ze sprawnym ABS-em i ze sprawną trakcją. Bezwypadkowy, cały w oryginale, zmieniona szyba na zupełnie nową, akcesoryjną, bo tutaj się właściciel chwalił, że kupił tą firmę Loster, zupełnie nowa szyba. Tutaj jest jakaś podpórka, nie wiadomo do czego, czy do jakiejś nawigacji, czy do czegokolwiek, tutaj ciężko mi powiedzieć. I teraz tak, do motocykla dwa komplety kluczyków, oryginalne kluczyki Pan Europy. Zobaczcie, jak wyglądają przełączniki. No, nowe, no jak nowe, jak świeżo założone do tego motocykla. To świadczy tylko o tym, że ten motor ma taki, a nie inny przebieg. Jeżeli przełącznik wygląda, jakby był kilka dni temu zakładany, no to zobaczcie, jak te śrubki tutaj wyglądają, jak płyn czyściutki, czy tak samo tutaj czyściutki płyn. Te śrubki również wyglądają fenomenalnie. Motor dodatkowo ma założone tutaj takie, słuchajcie, gumy. To nie jest pęknięcie, to nie jest zadrapanie. Tu jest taka folia bezbarwna naklejona, żebyśmy nogami nie odcierali o te elementy, żeby one się no po prostu nie wycierały. Tu zobaczcie, jak naklejeczka wygląda. No to wszystko na tym motocyklu wygląda naprawdę bardzo, bardzo ładnie. I jedziemy od dołu. Ja staram się tutaj pokazywać wszystko tak bardzo skrupulatnie i to będę robił bardzo powoli. Fabryczne malowanie, schowki wszystkie się otwierają, wszystko jest sprawne, niewyłamany nawet ten plasticzek, który bardzo często zdarza się, że go po prostu brak na takich motocyklach. No z racji wieku, może eksploatacji, gdzieś tam zawsze się to może wykruszyć, wyłamać. Wszystkie śrubki na miejscu. Zobaczcie, jak tam, nie wiem, czy to widać, ten kolektor, jaki on jest ładny. Ja go w ogóle od spodu mogę wam pokazać. Zobaczcie, jak wygląda silnik od spodu w takim motocyklu. Pięknie. Układ wydechowy szczelny, nic tam się nie utlenia, nie dzieje. Zobaczcie, tutaj te śrubki, kropeczki, zielone przewody, tutaj zaciski, to wszystko ok. Ok, pięknie to po prostu wygląda. Tarcza praktycznie bez zużycia. Klocki ciężko mi tam zajrzeć, ale na pewno ponad 50-60% jest tych klocków, także tutaj gruby temat. Nielakierowane, oryginalna naklejeczka, zawieszenie suche, wszystkie śruby na miejscu, nie ma tutaj żadnej, powiedzmy, chałtury. Opona z przodu grubaśna jeszcze.
Każda naklejka fabryczna, lampa bez żadnych uszkodzeń wizualnych, żadnych odprysków od kamienia. No też nie będzie tu tych na tym motorze raczej nie powinno być odprysków, bo przebieg tego motocykla jest naprawdę bardzo, bardzo niski. Układ wydechowy, czy tutaj te wszystkie, zobaczcie, elementy, no to jest wszystko tak jak powinno. Stopka centralna, tu zobaczcie ten rurki, nie wiem czy to widać, to wszystko jest tu idealnie szczelne. Tu nie ma żadnych niespodzianek typu, a bardzo często w tych motocyklach tu są jakieś pęknięcia, jakieś po prostu z wieku wynikające i też z eksploatacji w długoletnich motocyklach są często tam jakieś nieszczelności, to tutaj tego nie spotkamy. Przebieg jest potwierdzony, właściciel, który wymeldował ten motocykl, poprosiliśmy, żeby ten przebieg był wymeldowanie było wraz z przebiegiem i dokumentem, który potwierdza, że w danym momencie, gdy motor został wymeldowany, ma przebieg taki, a nie inny. I to dla nas zrobił. Tarcza z tyłu gruba, fabryczna, nigdy nie odkręcana. Po tych śrubach widać, że tam jeszcze nikt nie zaglądał. Klocki z tyłu takie na 50% na pewno. Co dalej mogę powiedzieć? Oczywiście wszystkie zamki kufrów, wszystkie sprawne, żaden nie jest ukruszony, wyłamany, wyszczerbiony. Ta strona również, felgi bez żadnych wyszczypań, może jakieś takie wyszczypanie jak jakiś taki odprysk tutaj znajdziemy na feldze, no to jest chyba ten. Oczywiście ABS, tak jak wspomniałem wcześniej, sprawny, działający. Zobaczcie, jak wygląda tutaj to pięknie po prostu na tym motocyklu wszystko się komponuje. Naprawdę piękny egzemplarz, no i przede wszystkim fajny rocznik ze sprawnym ABS-em, sprawną trakcją, no i w tym najbardziej poszukiwanym chyba kolorze. To również jest naklejka, ona jest po prostu naklejka taka jakby popękana, ale dzięki temu mamy zabezpieczone, że tutaj nie ma żadnych wytarć. Nawet tutaj widać, słuchajcie, po przebiegu, że tu też nie spotkacie wytarć, a bardzo często jak motor ma duży przebieg, no to tam się takie rzeczy zawierają. Tu mamy regulację zawieszenia, naklejeczka, która nam pokazuje, nawet amortyzator, jak tam zajrzymy, zobaczcie, jak wygląda amortyzator. No idealnie po prostu na tym motocyklu. Oczywiście motor możemy wysłać w dowolne miejsce w Polsce, niezależnie od ilości kilometrów. Mamy takiego kuriera, który przewiezie każdy motocykl za kwotę 700 zł w dowolny region Polski. Pobieramy wtedy zaliczkę jakąś, powiedzmy 1000 zł, a resztę płacicie w momencie, gdy motor do Was przyjedzie, w momencie, gdy go obejrzycie, ocenicie i podejmiecie decyzję, czy chcecie go kupić. Napęd oczywiście w motocyklu jest na wał kardana. Tutaj też zobaczcie, to wygląda wszystko tak jak powinno. Nie jak w motocyklu, który ma 20, prawie 5 lat, tylko w motocyklu, który wygląda, jakby był paroletnim motocyklem, bo tak zadbany ten egzemplarz jest. Co więcej, system ratalny u nas również istnieje. Nasz kolega Roman, koleżanka Kamila ten system ratalny załatwią bez wychodzenia z domu tak naprawdę, jednym konkretnym telefonem. Przyjeżdżacie, oglądacie motor i wtedy podejmujecie decyzję o zakupie, drukujemy dokumenty kredytowe i wyjeżdżacie z motocyklem od nas.
Telefon do naszej firmy to 500 134 533. Mieścimy się w miejscowości Iława, to jest warmińsko-mazurskie województwo. Tu jest korek paliwa, zbiornik czyściuteńki. Tu mamy od razu regulację obrotów, jeżeli ktoś by chciał, szukał, no to jest przy okazji pokazane, gdzie to wszystko tu się znajduje. Oczywiście schowki, to wszystko jest tutaj całkowicie sprawne. No mogę pokazać, otworzyć. No, wszystko jest tutaj działające. Dobra, odpalimy, niech on się chwileczkę tam tutaj się podzywa ten motorek. Oczywiście trakcja ABS po ruszeniu tam 15 na godzinę, to te elementy zgasną, bo system wtedy sprawdza działanie tego systemu. Jak nie zgasną, to znaczy, że coś tutaj nie zagrało, coś nie działa. W tym przypadku wszystko gaśnie, wszystko jest całkowicie sprawne. Kanapa oczywiście nigdy nie obijana, fabryczna, żadnych uszkodzeń, żadnych przetarć, no bo przebieg tego motocykla jest znikomy. Ogólnie motor niezniszczalny. Tak naprawdę zepsuć ten motocykl to trzeba się postarać. No a przy takim przebiegu to wyjątkowo trzeba było się postarać, żeby naprawdę móc zepsuć tak odporną jednostką, jaką jest Paneuropean 1100. Co tutaj więcej? Motor dzisiaj się pojawi na YouTube. Pod tym filmikiem wrzucę link do ogłoszenia. Klikniecie w ten link. Jeżeli Wam się odpali, to znaczy motor jest aktualny. Oczywiście często w ofercie mamy jeszcze inne Paneuropy, bo bardzo często te motory u nas widnieje. W tej chwili mamy 3 sztuki do wyboru i 3 bordowe tak naprawdę. Więc jak nie ta, to może inna. Również motor będzie na portalu Otomoto wystawiony, jak i na OLX-ie. Na OLX-ie to tylko i wyłącznie 5 zdjęć jest dostępnych, więc jeżeli już szukacie, wbijcie wyszukiwarkę Otomoto, miejscowość Iława i tam się wyświetli ten motor. Tam będzie 35, minimum 35 bardzo szczegółowych zdjęć tego egzemplarza. Praktycznie każdego elementu, także możecie sobie go sami dobrze obejrzeć, ocenić i podjąć decyzję. Mieścimy się w Iławie, w warmińsko-mazurskim województwie, więc zapraszam serdecznie do nas. O kurierze wspomniałem, o kredycie wspomniałem, o ogłoszeniach wspomniałem, także chyba już wszystko, co miałem do powiedzenia, to powiem. Żaden plastik, słuchajcie, na tym motocyklu nie jest pęknięty, nadłamany, wykruszony. A jeszcze tutaj coś widziałem takie, o tak, a nie, sorry. To już mnie poniosło. Tu jest taka dosłownie ryseczka i to jest jedynie coś, co tam znalazłem. Może na końcówce lusterka gdzieś znajdziemy jakieś zadrapanie. No takie, o tutaj straszne, tutaj takie bardziej wytarcie delikatne tu. No to jest wszystko, co można powiedzieć. Chociaż ciężko powiedzieć, żeby... Znaczy uważam, że nikt nie powinien się czepnąć takiego motocykla z racji raz, że wieku, dwa, że stan naprawdę jest fantastyczny motocykla. Dobra, dwa razy go tutaj przegazuję, pokażę jeszcze potem pod siedzeniem, co tam widzimy. Kieruneczek działa, drugi działa, trąbik działa, a światełka włączymy. Wszystko to jest działa. Zobaczcie, jak to wygląda. No. Po prostu jak nowe, nie?
No pięknie chodzi. Dobra, pokażę Wam jeszcze pod siedzeniem, bo tam też jest bardzo ładnie. Odkładam na sekundkę telefon, żeby móc zdjąć kanapę, bo to nie jest tak łatwo jedną ręką tą kanapę zdjąć, ale dobra. Zobaczcie, jak wygląda pompa paliwa. <laughs> Jak świeżo zamontowana, kolorystyka, kod farby i wszystko, co jest potrzebne przy tym motocyklu, to tutaj znajdziecie. Także serdecznie zapraszam do miejscowości Iława, bo motor jest naprawdę fantastycznie utrzymany. Mamy jeszcze egzemplarze dwa takie bordowe, więc mówię, jest w czym przebierać. Ten no nie będzie najtańszy, bo przede wszystkim taki przebieg, który rzadko się zdarza w tym roczniku, żeby można było motor nabyć. To jedna rzecz. Dwa, w pięknym stanie. Trzy, trakcja ABS. No i taki motor, który nie wymaga żadnego wkładu, tak naprawdę odpalić, jeździć. Oczywiście zakładam, że olej trzeba wymienić i nie pytajcie takie rzeczy, to jest tak jakby taka jak podstawa. No ewentualnie można, nie wiem, mu zrobić jakiś synchrogaźnika, jeżeli ktoś uważa, że pracuje nierówno, no chociaż ja uważam, że pracuje znakomicie ten motocykl, także myślę, że żadnych tutaj niespodzianek nie będzie, także serdecznie zapraszam 500 134 533 do miejscowości Iława, potem fantastyczny Paneuropana 1100 z rynku holenderskiego, wspaniale utrzymanego i naprawdę no, godnego polecenia, bo jeżeli szukałbym takiego motocykla, no to myślę, że ten egzemplarz spełniłby wszystkie moje oczekiwania, jeśli chodzi o stan wizualny, jak i techniczny. Także zapraszam serdecznie 500 134 533 Sylwmoto Iława. Dzięki, pozdrawiam, cześć.